Lubicie motyw budowania lochów? Jeśli tak, to sprawdźcie grę Super Boss Monster od wydawnictwa Muduko. W grze wcielacie się w jednego z wielu bossów, a waszym zadaniem jest wybudowanie takich lochów, które pokonają nawet najtwardszego bohatera. Na początku gry dobieracie dwie karty bossów, a następnie wybieracie jedną z nich. To właśnie tym bossem będziecie do końca rozgrywki. Podczas gry wysyłacie waszych sługusów, używacie kart zaklęć oraz, najważniejsze, budujecie komnaty, aby stworzyć jak najlepiej prosperujące lochy. Głównym założeniem jest budowanie takich komnat w waszych lochach, aby jak najbardziej się z sobą zazębiały, wzmacniały się nawzajem, powodowało, że będziecie dobierać jak najwięcej kart oraz zyskiwać jak najwięcej punktów poprzez pokonywanie bohaterów. I nie myślę, że to będzie coś łatwego. Podczas gry inni gracze będą robili wszystko, aby jak najbardziej utrudnić wam życie. I będą to robić za pomocą albo kart komnat, albo kart zaklęć, czyli takich kart pułapek, które służą głównie do tego, aby sabotować działania przeciwnika albo wspomagać swoje starania w grze. Podczas gry będziecie wabić bohaterów do swoich lochów, a oni będą odwiedzać te lochy, w których znajduje się najwięcej ikon skarbu, które ich interesują. Jeśli jakiś bohater zostanie pokonany w waszych lochach, otrzymujecie wtedy punkty dusz, które odpowiadają po prostu punktom na końcu gry. Jeśli zaś nie uda wam się pokonać jakiegoś bohatera i po prostu dojdzie do waszego bossa, w takim przypadku otrzymujecie obrażenia, które odpowiadają minusowym punktom na koniec gry. Podczas gry każdy robi dosłownie wszystko, aby jak najbardziej przeszkodzić swojemu rywalowi. Ogłuszacie konkretne komnaty, dodajecie życie bohaterom, które odwiedzają waszych rywali, bądź sprawiacie, że są niewrażliwi na większość obrażeń. Kart zaklęć jest masa i to tak naprawdę od was zależy, w jaki sposób sabotujecie waszych rywali. Grę naprawdę cieplutko polecam. Na pierwszy rzut oka wydaje się ona dość niepozorna, ale uwierzcie mi, że jest tutaj masa kombinowania, w jaki sposób ułożyć wszystkie karty, w jaki sposób sprawić, aby one jak najbardziej się ze sobą kombiły, jak najbardziej się wzajemnie wzmacniały oraz jak najlepiej zepsuć lochy waszych rywali. Grę na stronie wydawnictwa Muduko otrzymacie za osiemdziesiąt pięć złotych, a z kodem Jestem Bossem dostajecie dwadzieścia procent zniżki.
Nice.
Także jeśli marzy się wam zostanie bossem, budowanie lochów oraz komnat, a także pokonywanie tych dobrych bohaterów, to ta gra idealnie sprawdzi się dla was.